Kolejny test, pomiar pojemności. Wykorzystam tutaj takiego pająka z kondensatorów, który służył mi do filtracji napięcia w jednym z poprzednich filmów. Leżało to, to na biurku, więc nie wyciągałem dekady kondensatorów, tylko uznałem, że realne rzeczy, realne kondensatory, żeby sprawdzić, jak to wygląda. Więc po kolei będę wykonywać pomiary, tak żeby sprawdzić ponownie niedokładność, tylko czas reakcji, czas stabilizacji wyników. To, co jest istotne, ten śrubokręt obok, to jest bardzo potrzebna sprawa. Rozładowuję kondensatory przed pomiarem, bo tak trzeba. O tym trzeba, należy bezwzględnie pamiętać. I zazwyczaj takim kawałkiem metalu, który jest pod ręką, to jest właśnie śrubokręt, więc najczęściej właśnie jego wykorzystuję. No i co? Testy najpierw MetraHit, a później tutaj król tego, tej serii, czyli Brymen. Nawet sprawdzałem teraz w Bial, w tej firmie Bial mają nadal te Brymeny na stanie, oferują je. Ale myślę, że też bym sprawdził, jakie są inne multimetry tej firmy, bo na przykład ostatnio, co prawda nie osobiście, ale za pośrednictwem komunikacji i YouTube'a widziałem w użyciu ich multimetr cęgowy. No fajna sprawa, aż, aż by się chciało mieć. Gdybym nie miał innych przyzwoitych, to myślę, żebym był, myślę, że bym był posiadaczem takiego multimetru. To niestety <laughs> król odcinka jest słabo widoczny. Oświetlenie mi się tutaj odbija, niestety nie widziałem tego, nie zauważyłem tego w kamerze. To niedostatki warsztatu amator, amatora. Przydałaby się po prostu lepsza kamera z jakimś podglądem porządnym. No niestety, teraz jestem na etapie rozwoju audio, rozwoju wideo. Jest cztery K, jest. No i tak, takie szybkie testy tutaj wyglądają, ze zmianą oczywiście zakresów, dlatego większe i mniejsze. Z tym, że tu mamy wskazania tylko pojemności. W realnym życiu przydają się jeszcze inne parametry. I powiem szczerze, że do akurat testowania kondensatorów wykorzystam ta, wykorzystuję najczęściej taką chińską zabawkę. Przy czym do testowania to za dużo powiedziane. Jak chcę tak bardzo szybko ocenić, czy ten kondensator jest coś warty, czy nie, gdy potrzebuję to zrobić precyzyjnie albo bardzo mi zależy na tym, żeby dobrze coś wykonać, no to używam po prostu tego przyrządu, czyli mostek. Tutaj wierzę w te wyniki. I skąd taki przerywnik? <laughs> Ponieważ zapomniałem, że ten Uni-T też ma pomiar pojemności. Ja go wykorzystuję tylko jako cęgi dla małych zakresów.
No i niestety y, musiałem dograć ten y, kawałek. Stwierdziłem, że nie, nie odpuszczę tematu, niech będzie też Uni-T tutaj pokazany. Do Uni-T są dołączone przewody z takimi końcówkami. To nie są złe końcówki, znaczy przewody są tragiczne, końcówki cienkie nie są złe, tylko to jest po prostu inny typ końcówek, więc do nich nie podepnę krokodylków, które posiadam, więc użyję dokładnie tych samych przewodów, które używałem w poprzednim teście. Więc wszystko zostało tak samo, przewody, kondensatory, nawet śrubokręt do rozładowania został ten sam. Tak rozładowuję, rozładowuję to przez chwilę trzymam, nie to, że tylko dotknę już, kondensator musi się rozładować. Jeszcze nie zniszczyłem żadnego miernika, no ale pilnuję tego. Chyba nie, nie zniszczyłem przez tyle lat, mogłem zapomnieć nawet. Dobra, minus do minusa, żeby tutaj zachować polaryzację dla kondensatora elektrolitycznego. No i zmierzymy też Unitę. Unit, Unite, Unity, nie wiem. I w ten sposób w sumie Unit zdominował odcinek o Brymenie, ale myślę, że takie porównanie też będzie fajne. Można zobaczyć, jak to wygląda, przy czym cokolwiek by tak naprawdę się nie działo, to dla mnie Brymen jest firmą bardzo wartą zainteresowania. Gdybym miał teraz kupować jakiś miernik, no to na pewno byłby to jeden z faworytów. W ogóle firma, tak? I dopiero bym sobie szukał modelu, który spełnia moje, moje potrzeby. No bo miernika nie kupuje się w powietrze, tylko żeby wykonywać konkretne pomiary. Niestety, jeżeli te pomiary są bardzo rozbudowane, rozległe, od sasa do lasa, no to i miernik też musi mieć troszkę więcej parametrów i troszkę więcej funkcji. No dobra, można przyjąć, że Unit został przetestowany z jego funkcją pomiaru kondensatorów. Czas zakończyć i ten test.